Pierwsza B, zawsze razem trzyma się. Z profesorką na Tajwanie, Polski mija nam wspaniale. Filozofię mamy w głowie, Platon wojnę nam wypowie.
W imieniu całej społeczności uczniowskiej chciałabym serdecznie powitać wszystkich uczestników dzisiejszej imprezy na otrzęsinach klas pierwszych.
Dla Państwa. Pan burmistrz może skosztować, jak smakuje urząd starosty, a pani starosta może spróbować, czy urząd burmistrza jest dobry. Smacznego, figurki są Państwa. Pan starosta już jest. Zapraszamy do tortu, tam jest pana.
I w tym miejscu chciałabym ja ze swojej strony bardzo serdecznie podziękować w pierwszej kolejności naszym organizatorkom, pani profesor Aleksandrze Skibińskiej-Brzezickiej i Julii Żygadło. Naprawdę działania tych dwóch pań sprawiły, że możemy tutaj dzisiaj się znaleźć. Ze swojej strony chciałabym równie serdecznie podziękować sponsorom. Drodzy Państwo, bez Państwa to śniadanie by się nam nie udało. Ale myślę, że to właśnie działania tych dwóch pań spowodowały zmiękczenie Państwa serc.
O mnie w mieście, humanistą jesteś. Pracy już nie znajdziesz, nie osiągniesz w życiu nic. Ja wszystkim pokażę, na co mnie jest stać. Udowodnię moją wiedzę, filozofię dobrze znam, dobrze znam, bardzo dobrze znam. Słuchajcie uważnie i starzy, i młodzi. Powiemy wam teraz, jak nam się powodzi. Dziewczyn ze 20, chłopców tylko 7. Zdania pozazdrościć mógłby nam nie jeden. Klasa pierwsza E bardzo fajna jest. Kiedy z nami spotkasz się, dołączyć będziesz chcieć. Klasa pierwsza E bardzo fajna jest. To jest ta chwila, szkołę zaczyna, rocznika 7, nie powstrzyma, nauczymy się tak, by zaskoczyć was wszystkich. By zaskoczyć was wszystkich. Poznam cię z dziennikiem w komputerze, ponoć jest lepszy niż ten na papierze. Szkoda, że nauczyciel ciągle się wścieka, logowanie czeka.